Cześć, tu Emilia. Dziś gimnastyka dla pleców oraz rozciąganie. Zacznijmy od kilku wdechów i wydechów. I jeszcze raz góra, wdech i wydech. Dobrze. Rozgrzejmy, rozruszajmy najpierw obręcz barkową. Kilka kółeczek barków do tyłu. Ręce wzdłuż tułowia. Gdy unosisz w górę, wdech, gdy w dół, wydech. I do przodu. Cały czas ręce trzymaj przy tułowiu. I jeszcze raz do przodu. Ręce unieś do linii barkowej. Otwórz i zamknij. Zamykaj klatkę piersiową i otwieraj. Plecy okrągłe i otwórz klatkę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. W lekkim rozkroku na szerokość bioder otwieraj i zamykaj klatkę piersiową. Ręce wysoki ruch. Dobrze. Unieś barki w górę i w dół. Z wdechem unoś, z wydechem odkładaj. Góra i dół. Góra i dół. Ręce swobodnie wzdłuż tułowia. W górę i w dół. W górę i w dół, i w górę i w dół. Dobrze. Unieś ręce na linię barkową. Unieś ręce w górę. Jeszcze raz linia barkowa. Skieruj je do mnie, do przodu i złap dłoń z dłonią i wyciągnij, wydłuż góra. I jeszcze raz unieś wdech i wydech. Dobrze, stań wygodnie. Nogi na szerokość bioder. Jeszcze raz złap dłoń z dłonią i wydłużaj, wyciągaj całe swoje ciało. Spróbuj jak najdłuższą linię stworzyć. Złącz stopa ze stopą i jeszcze mocniej dąż dłońmi do sufitu. Cały czas oddychaj. Odłóż ręce. I ponownie złap ręka z ręką i podnieś je mocno w górę. Lekko pochyl się w bok, złap dłonią nadgarstek i pociągnij rękę, jakbyś chciała ją wyrwać ze stawu. Cały czas trzymaj stopa ze stopą. Zmień dłoń i to samo w drugą stronę.
Dobrze, jeszcze potrzymaj. Cały czas oddychaj, dotleniaj swoje mięśnie. Wyciągnij, wydłuż się w górę. Pamiętaj o dotlenianiu mięśni. Nogi troszkę szerzej i to samo powtórz w bok z nogami oddalonymi od siebie. Prosto i w drugą stronę. Pilnuj ręka przy uchu, prawa i lewa. I wyprostuj się, odłóż ręce z wydechem. Góra, wdech i wydech. Dobrze. Plecy zaokrąglij i lekko kręg po kręgu spróbuj położyć dłonie na podłogę i powoli, rolując je, podnieś się w górę. Dobrze, stanę bokiem, bym była bardziej widoczna. Jeszcze raz, plecy okrągłe, powoli, poczuj, jak kręg po kręgu obniżasz się w dół i podtrzymaj. Nogi proste, ciężar ciała na piętach i powolutku idź w górę, prostując plecy, przenosząc ręce do tyłu. I jeszcze raz. Opad tułowia, delikatnie, nie spiesz się, poczuj górną część pleców i podtrzymaj. Spróbuj dłonie położyć na podłogę i powoli, kręg po kręgu podnieś się w górę. I jeszcze raz zaokrągliłam plecy i powoli idę w dół. Zostań tak przez chwilę, cały czas oddychaj, dotleniaj mięśnie i podnieś się w górę. Dobrze. I wróć na swoje miejsce twarzą do mnie. Góra, wdech, unieś, złap dłoń z dłonią i wyciągnij, wydłuż się. Przenieś ręce do przodu, przedłuż plecy, ręce, szyja, głowa, wszystko w jednej linii. O tak, i podtrzymaj i podnieś się w górę. Przechyl się w bok, na środek, w przeciwny bok, środek i ponownie przejdź do przodu. Plecy, głowa, ręce, wszystko jedna linia i powoli pójdź w górę, na bok, trzymaj przy uchu rękę, środek, przeciwna strona, środek i do przodu. Trzymaj plecy proste, pośladki wypychaj do tyłu i powoli podnoś się w górę.
Na bok, trzymaj, na bok, środek trzymaj i złap dłoń, łokieć i popchnij mocno ręce do tyłu. Ręce mam teraz krótsze, cały czas oddychaj, powolutku skręć tułowie do boku, próbuj patrzeć na ścianę, którą masz z boku. Przez środek przejdź na drugą stronę i potrzymaj. Broda daleka mostka, odłóż ręce, otwórz klatkę piersiową i zamknij ją. Potrzymaj przez chwilę. Otwórz klatkę piersiową, przenosząc ręce do tyłu, zamykaj, przenieś do przodu, zostaw. Otwórz klatkę piersiową, łopatka z łopatką, zamknij ją, plecy okrągłe. Dobrze, ręce wzdłuż tułowia. Wysoko spróbuj unieść jedną rękę w górę, drugą do dołu. Jedna ręka w górę ciągnie, druga ręka w dół. Wydłuż, wyciągnij się. Zmień stronę. W lekkim rozkroku cały czas stój. Wydłużaj, wyciągaj się. Jednostronnie. Cały czas oddychaj. I jeszcze raz. Podnieś rękę, dąż z nią do sufitu, drugą do podłogi, jakby ktoś chciał ci ją ze stawu wyrwać, i zmień rękę na przeciwną. Mocno, mocno w górę. Dobrze, odłóż ręce. Rękę wyciągnij do przodu, a drugą w tym samym czasie do tyłu. Pilnuj bioder, brzuch, uda. Wszystko jest skierowane w moją stronę. I trzymaj, popatrz za ręką do tyłu, za siebie. O tak. Popchnij biodro do mnie, do przodu i jeszcze raz. Trzymaj rękę z przodu, skoryguj biodro i popchnij ją mocno w tył. Kolana, pamiętaj, do mnie skierowane cały czas są. I ponownie powtórz. O tak, trzymaj, trzymaj, daleko ręka. I jeszcze złap dłoń z dłonią, zaokrągliłam plecy i wyciągnęłam, wydłużyłam je do przodu. Cały czas pamiętaj o dotlenianiu swoich mięśni. Góra, wdech i wydech. Dobrze. Kolejnym ćwiczeniem będzie pozycja klęku podpartego. Dłonie trzymaj na podłodze, kolana, piszczel, cały grzbiet stopy i przejdź teraz do pleców okrągłych. Zamień się w kota. Koci grzbiet, mocno plecy stworzyły, tak, takie pół kółka, plecy okrągłe. Spróbuj mocno pępkiem, brzuchem uciec od podłogi.
I zmień pozycję na plecy proste. Patrz przed siebie, szyja przedłużeniem pozostałych kręgów i jeszcze raz wysoko podnieś je w górę. Mocno dąż do tego, aby brzuch uciekł, plecy jakbym za sznureczek złapała tam z tyłu plecy i ciągnęła je do sufitu, chcąc podwyższyć sufit. I odpuść, plecy proste, głowa spokojna, przedłużeniem pleców. I jeszcze raz koci grzbiet. Wszystkie jesteśmy teraz kotami, które wypychają mocno plecy do góry. I odpuść plecy proste. Dobrze. Mocno wydłuż, wyciągnij się do przodu, nie siadając pośladkami na pięty. O tak, trzymaj pośladki w górze, plecy z rękoma mocno wyciągaj, wydłużaj, próbuj maszerować, wędrować dłońmi i podnieś się w górę. Usiądź na pośladkach. Cały czas miej kontakt, pośladki pięty i wyciągaj, wydłużaj się w przód. O tak, znowu pomaszeruj dłońmi, palcami, próbując jeszcze mocniej się wyciągnąć, wydłużyć, bo za chwilę przejdę do kolejnej czynności. Dobrze, połóż ręce zdecydowanie po jednej stronie, w bok przejdź. Pamiętaj, gdy idziesz rękoma w prawo, lewym pośladkiem siedź cały czas na piętach. Pilnuj tego pośladka, aby się nie odkleił i mocne ręce w bok. Głowę schowaj, szyja, plecy, na środek. Zostań przez chwilę na środku. Dobrze. I przejdź w przeciwną stronę. Nie podnoś głowy w górę i powolutku przejdź do przeciwnego boku. Skontroluj pośladek lewy, jak poszłaś w prawo dłońmi, rękoma, plecami, głową. O tak, i trzymaj. Cały czas oddychaj. Powtarzam się z oddychaniem, ale pamiętaj o tym i już jesteś na środku. Wyciągnęłaś, wydłużyłaś się. Dobrze. Podnieś się w górę, usiądź przez chwilę. Dobrze. I przejdź jeszcze raz do wysokich pośladków, rąk, pleców mocno wydłużonych do przodu. O tak, schowaj głowę, staraj się klatką piersiową Do podłogi dążyć i to samo w tym wyższym uniesieniu z pośladkami, ręce na bok. Nie patrz w górę, patrz czołem na podłogę. Dobrze, środek. I to samo za chwilę wykonasz przeciwną stronę. O tak, pilnuj pośladków w górze, stopy, pięty spokojnie, swobodnie. Bardzo dobrze. I środkiem zakończę to moje ćwiczenie. Dobrze. I usiądź sobie na pośladkach. Dobrze. I przejdźmy do kolejnej czynności. Spróbuj wysoko podnieść rękę. Dobrze. Rękę wcisnęłam między, tak, tutaj klatką piersiową, wysunęłam, skrzyżowałam ją. Drugą rękę wyprostowałam, pośladki uniesione. O, i trzymaj tą pozycję. Plecy cały czas proste, policzkiem dotykaj maty i potrzymaj przez chwilę. Unieś się w górę, znów rękę schowaj pod klatką piersiową, rękę drugą przeciwną wyprostuj, tworząc tak kąt ostry między jedną a drugą ręką. Plecy, głowa, jedna linia, pośladki uniesione w górze i potrzymaj tą pozycję. Dobrze. W klęku podpartym unieś rękę w górę, spróbuj stworzyć jedną linię. Ręka uniesiona, ręka leżąca na macie i potrzymaj tak. Dobrze, to samo z przeciwną stroną. Plecy pokazują się raz w prawej, raz w lewej stronie i trzymaj. Wyciągnięta, wydłużona ręka i jeszcze raz ta moja pierwsza strona. Wysoko rękę, skoryguj ją, stwórz jedną długą linię. I przeciwna strona. Ręka wysoka, długa, trzymaj ją. Dobrze. I przejdź jeszcze raz do kociego grzbietu. Plecy okrągłe, trzymaj wysoko wyciągnięte, wydłużone mięśnie grzbietu. Usiądź na pośladki. Ręce wyciągnij, wydłuż, głowę schowaj i potrzymaj tak przez chwilę. Dziś kilka chwil, kilka minut dla pleców. Spróbuj ręce położyć z tyłu na plecy, czołem dotykaj podłogi i trzymaj tą pozycję przez chwilę. Dobrze, unieś się do siadu. Usiądź troszkę szerzej, pięta od pięty uciekła, kolano od kolana zdecydowanie dalej. Spróbuj wepchnąć klatkę piersiową między otwarte nogi, wyciągnij, wydłuż ręce w przód, schowaj głowę.
To samo spróbuj wykonać z rękoma lekko przesuniętymi w bok. O tak, cały czas pamiętaj, nogi masz szeroko, na środek znów przejdź, aby za chwilę zmienić stronę na przeciwną. O tak, cała przesunęłam się z klatką piersiową i nad nią plecami rękoma w przeciwnym kierunku i potrzymaj. Dobrze. I na środku zostań przez chwilę, ręce długie. Dobrze. I powolutku wstań. I już siedzisz, pośladki, pięty. Dobrze. I przejdź do siadu. Nogi do przodu, siedzisz na pośladkach i spróbuj kolano od kolana oddalić i skrzyżować je. Leżą one na podłodze. I to samo druga strona. Ręce trzymaj z tyłu, stabilizuj plecy, aby były cały czas wyprostowane. I jeszcze raz przeciwna strona i potrzymaj tak. I druga strona. Trzymaj, trzymaj, cały czas oddychaj, dotleniaj swoje mięśnie. Dobrze. Nogi wyprostuj i spróbuj wykonać spokojny, głęboki opad tułowia w przód. Próbuj cały czas mieć plecy proste, tak daleko wykonaj, tak głęboko, jak potrafisz. Pamiętajmy, wykonujemy zawsze wszystko w granicach swoich, nie moich, tylko swoich możliwości. Dobrze? Usiądź wygodnie z plecami prostymi. Złap kolana, plecy wyprostuj i patrz przed siebie. Ręce przenieś do tyłu. One tak jeszcze bardziej tutaj zmobilizowały nasze plecy, aby były proste. Dobrze, jeszcze raz ręce do kolan, a przytul się do swoich nóg. Brodę wciśnij między kolana, ręce już złapią podeszwę stopy, próbuj je mocno przyciągnąć do siebie z akcentem stopy flex, broda kolana, ręce trzymają stóp. Oddal nogę od nogi i spróbuj przytulić się do swojego wnętrza nóg. O tak, próbuj ręce, jak potrafisz, połóż przedramiona na podłodze i plecy okrągłe. Wcisnęłam moje ciało między otwarte nogi, złap podeszwę i jeszcze mocniej przyciągnij się do podłogi. Spróbuj. Dobrze, wyprostuj nogi Opad tułowia, nasz drugi skłon. Myślę, że będzie jeszcze głębszy, jeszcze ładniejszy niż ten pierwszy. I potrzymaj. Brodą, czołem dążę do kolan i wyprostuj plecy. Kolano z kolanem do zgięcia, stopa ze stopą i spróbuj maksymalnie otworzyć nogi na bok, tworząc tak skrzydła motyla. Ręce przenieś do tyłu, wyprostuj, tak, uspokoję plecy, aby były nieruchome, trzymaj otwarte nogi, podeszwa z podeszwą, cały czas oddychaj, dotleniaj to, co rozciągasz. Dobrze. I naszą jedną z ostatnich czynności będzie położenie się w leżeniu tyłem na plecach i wydłużaj, wyciągaj się. Dobrze. Stwórz z ciała literkę C, ręce w bok, nogi w bok, wszystko w tą samą stronę. Pilnuj pośladków, łopatek na podłodze. I to samo spróbuj wykonać do przeciwnego boku, lustrzane odbicie literki C. Pilnuj łopatki prawej, gdy przeniosłaś się na lewo. Dobrze. I kołyskę próbuj rozbujać delikatnie plecy, abyś usiadła i powoli kręg po kręgu połóż się i wstań, połóż się i wstań, połóż się. Wersja łatwiejsza, nie musisz wstawać, możesz lekkie kołysania wykonać. Jak potrafisz, rozbujaj się do pozycji siedzącej. Spróbuj schować brodę przy kolanach. Nie potrafisz, spokojnym ruchem spróbuj lekko w bok, prawy, lewy, jeszcze nie dotykając ramieniem podłogi. Dobrze, spróbuj mocniej machnąć w prawo, dotknij, zatrzymaj się na ramieniu, machnij w lewo, zatrzymaj się na ramieniu, cały czas trzymaj, udo przy udzie, podudzie przy podudziu. Jeszcze troszkę, dobrze. I jednym ruchem unieś się do siadu, drugim ruchem unieś się do siadu, trzecim siedzę, broda kolana, czwartym mniejsze ruchy pulsacyjne, ręce do tyłu i podnieś się do siadu. I bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę. Cześć!